Gormiti, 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 Gormiti. Blady strach padł na Gorm, znowu się zbliża zło. Magor świat podbić chce, knuje wciąż noc i dzień. Tam gdzie padł jego wzrok, rządzi już wieczny mrok. Ale ktoś, wierzcie mi, wreszcie się zmierzy z nim. Czterej Gormici to świat i nas chronić chcą. A grom ich wodzem jest, łączy ich bratnia więź. Razem wnet ruszą w bój, przegnać moc czarnych chmur. Dzięki nim wreszcie tu wróci znów wolność. Oto kolejna przygoda, na pomoc wzywa przyroda. Potęga sił natury skruszy największe mury. Gormiti dzielni i mężni, nieustraszeni, potężni, trudami niezrażeni, na zawsze zjednoczeni. Gormiti, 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 Gormiti.
Gerz.
Tasaru, o co chodzi? Chciałeś się spotkać w Królestwie Lasu i powiedziałeś, że to bardzo ważne, ale dlaczego zmieniłeś się w Lorda Gorm?
Nie szczebiocz tak, ptasi muszczku. Powiedziałem, że to ważne i już.
Tasaru, o co właściwie chodzi?
Usłyszałem dziwny odgłos dochodzący z krzaków za nami, więc postanowiłem to sprawdzić. Patrzcie! Quatenus Wizor!
O! A właściwie co to jest?
Cóż, to jakiś zupełnie nowy leśny gormita.
Jest niebezpieczny?
Niebezpieczny? Jest wielkości orzeszka. O? A Sebi to najchętniej by tego malucha zjadł.
Jak on się nazywa?
To ja go znalazłem, więc mam prawo dać mu imię. Dam mu imię Gerz.
A?
A mi się to imię podoba. Chcecie, żeby nabawił się kompleksów?
A jakie moce ma ten twój Gers? Nie, czekaj, zaraz zgadnę, płacz jak osesek.
Nie znam jeszcze jego mocy.
Czego by nie potrafił, na pewno jest smaczny.
Dobrze ci radzę, wybij to sobie z głowy.
Maluch wydaje się nieszkodliwy, ale to dzikie zwierzę i trzeba wypuścić je na wolność.
Ale przecież go znalazłem.
Pozory mogą mylić, mój młody książę, zwłaszcza teraz.
O? O! Masz dla nas zadanie?
Tym razem nie mam dla was żadnego zadania, tylko przybyłem, aby was ostrzec.
To ci niespodzianka. Nie mógłbyś czasem przynieść dobrych wieści?
Przybyłem ostrzec was przed Magorem.
No pewnie, że przed nim, a niby przed kim. Au!
No dobra, już nie będę się wymądrzać. Mów dalej.
Odkąd Magor posiadł piąty Gormstone, wszystkim grozi niebezpieczeństwo, bo fala zniszczenia rozeszła się po całym Gorm.
Ale niby jak to wszystkim grozi niebezpieczeństwo?
Przyznam, że nie rozumiem.
Ja też nie.
Czy to oznacza, że wreszcie mogę się odezwać? Ja też nic nie rozumiem.
Ta fala wybiła naturę z równowagi. Co było spokojne, teraz jest złe. Co było bezpieczne, jest teraz groźne.
To nie brzmi ciekawie.
Masz całkowitą rację, mój młody książę. Odwieczne prawa natury zostały niestety brutalnie zaburzone. Fala uderzeniowa sprawiła, że ujrzymy rzeczy, które nigdy nie powinny mieć miejsca.
O! Patrzcie na Gerza!
To przeczy wszelkim prawom natury.
Jak najbardziej.
Trzeba będzie jakoś je powstrzymać. Przemieniamy się?
To raczej nie będzie konieczne. Są małe, ale damy sobie radę.
Patrzcie, złapałem jednego!
To nie powinno być bardzo trudne.
Wow! Wow!
Stary mędrcze, przydałaby się nam jakaś pomoc.
Nie znoszę, gdy tak znika.
Musimy mieć plan. No i gdzie u licha się nagle podzieli Piron i Tasaru?
Czy Tasaru jest może z wami?
Chciałem cię zapytać o to samo.
Jestem tutaj! Cześć!
Piron?
Spróbuję go znaleźć. To jakiś obłęd.
Dokąd lecą?
Do zacisza. Szybko!
Zaczekaj! Musimy mieć plan, bo inaczej niczego nie zdziałamy.
Po raz pierwszy zgadzam się z Agromem. Musimy działać razem, jeśli mamy powstrzymać te upiorne mikrusy.
Świetny pomysł, ale każdy silny zespół potrzebuje silnego dowódcy.
Ja będę dowodzić.
Ja będę dowodzić.
A niby czemu ty miałbyś nami dowodzić?
Chciałem cię o to samo zapytać.
Bo ty nawet w połowie nie wiesz tego, co ja na temat potęgi Gorm.
A jeśli czegoś nie wiesz, to zmyślasz, tak? Co, Mondralo?
Może załatwimy sprawę na zewnątrz.
Chłopaki, przecież jesteśmy na zewnątrz.
Teraz ty chcesz być naszym przywódcą?
Nigdy czegoś takiego nie mówiłem, a poza tym ja nie...
Więc się nie wtrącaj.
Właśnie, Piron, odsuń się, żebym mógł mu pokazać, jak wygląda prawdziwy przywódca.
Ej, Tasaru, pomóż mi!
Radź sobie sam, ja muszę szybko ostrzec mój lud.
Chłopaki, proszę, nie możecie inaczej tego załatwić. Może zróbcie sobie zawody na siłę i zręczność albo coś. Musicie się od razu bić jak przedszkolaki.
Dobra.
No to pokaż, co umiesz. No.
Proszę.
Nie tak szybko!
Skoro tak bardzo lubisz ziemię, to się nią wypchaj!
O! A!
Przestańcie wreszcie, nie macie już dosyć. Widzę, że nie.
Jesteś gotów na ostateczne starcie?
Ja zawsze jestem gotowy, brudasie.
A może porozmawiajcie?
Nie mam zamiaru.
Naprawdę, uważam, że
To nie jest właściwa pora.
to chyba jakiś żart. Ej, chłopaki!
Jeśli chcesz zginąć, proszę bardzo.
Teraz ci pokażę, który z nas jest lepszym przywódcą.
Agromie, coś ty zrobił Noctisowi?
Jestem lepszym przywódcą i właśnie mu to udowodniłem.
Akurat! Nie dam ci się tak łatwo pokonać.
Przestańcie, mamy dużo poważniejszy problem.
Niby jaki problem?
Niby jaki problem?
Ich!
Przydałaby mi się pomoc!
Moce wody, objawcie się! Ha! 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 Róbmy to, co umiemy najlepiej. Ha! Ha! Ha!
Czas się przemienić!
Moce ziemi, objawcie się!
Może ci pomóc.
Co powiesz na babaszer?
Żartujesz sobie? Myślałem, że już nie zapytasz.
Płazomiotny atak!
No i o to chodziło, panowie. Tasaru?
Zwarty i gotowy.
Dokąd one znowu lecą? Dopiero zacząłem się rozgrzewać.
Do zacisza! Szybko za mną!
Szybko! Zbliżają się! Natychmiast do zacisza!
Spokojnie, już dobrze.
Wściekły powietrzny wir!
Tytaniczna powódź!
Wściekły powietrzny wir!
Czas pomłotkować! Ha! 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 Ha!
A macie! Nic z tego, Agro!
Trzeba zrobić trochę miejsca! Potężna rockball!
Pośpiesz się, one nie będą czekać!
Skoro jesteś takim genialnym przywódcą, to mógłbyś wpaść na jakiś pomysł, jak się z nimi uporać.
Przestań się nabijać! Czy właśnie mnie nazwałeś przywódcą?
Tak.
Tytaniczna powódź!
Czołem, sługusy Gorm!
Seven!
To jakiś żart?
Widzę, bando platfusów, że sytuacja jak zwykle was przerosła.
Nie tak szybko, łajno!
Brawo! Jestem tylko ciekaw, jak długo tak wytrzymasz.
Ale na ciebie jak zwykle mamy sposób.
Zapłacisz mi za to, ty chodząca kłodo!
Słuchajcie, Tasaru i Piron zajmą się Sevenem, a ja z Noctisem załatwimy rój Gersów.
Nie, ja odciągnę Sevena, bo to ja mam z nim najostrzej na pieńku. Wy trzej musicie razem ochronić zacisze.
Ale przecież sam go nie pokonasz!
Obiecajcie.
Obiecujemy, a gdy już się z nimi rozprawimy, wrócimy, żeby ci pomóc.
Myślicie, że jestem tu z waszego powodu, a w rzeczywistości nie macie o niczym pojęcia.
W takim razie co tutaj robisz?
Przybyłem, żeby znaleźć coś o wiele ważniejszego, czyli ich.
Czyli Gerzów? Po co ci oni?
To straszna i niszczycielska siła. Ciągle się plenią i wciąż muszą jeść. Dzięki nim Magor zniszczy tę planetę.
A więc możesz być pewien, że do tego nie dopuszczę.
Chętnie to zobaczę. Jestem nawet bardziej niż pewien, że nie wiesz, jak powstrzymać Gersy. Mam rację, chłopcze? By to zrobić, trzeba znaleźć praprzodka. Ten, kto ma władzę nad praprzodkiem Gersów, ma władzę nad całym gatunkiem. To będzie najpotężniejsza broń ludzi lawy w historii. Podbijemy tę krainę!
Powodzenia, są nas tysiące!
Z wielką ochotą was spalę. Drugi raz ci się nie uda. Przytulna chatka i pięknie będzie się palić. Co za ból, błagam, przestań, nie wytrzymam!
Naprawdę?
Nie, nie bardzo. Ha! Na razie, krzaku!
Nie jest dobrze. Ty zajmij się Sevenem, a ja Gerzami.
Nie, Seven nie przybył tu po nas. Musimy chronić Gerzy.
Co? Ochronić? Przecież my w nich zaraz utoniemy!
Gdzie jest praprzodek tych leśnych mikrusów?
Nie czekajcie na mnie. Au!
Przepraszam, mój błąd.
Co u licha nagle ci przyszło do głowy?
Znowu?
Uważaj!
Myślisz, że urodziłem się wczoraj?
I co teraz?
Posłuchajcie, to nie moja wina.
Mamy poważny problem.
Aż żal bierze, że dostaliście taką moc. Powinienem dać się wam wybić nawzajem.
Mam pewien pomysł.
Mam nadzieję, że dobry, bo musimy zdobyć przewagę.
Zaczekaj tutaj, za chwilę wracam.
A ty dokąd?
Możesz się tak wreszcie ode mnie odczepić?
Nie dezertuj!
Panowie, musimy się skoncentrować na...
Weź sprawy w swoje ręce, książę. To jedyny sposób.
Potęga i moc wody!
Królewski trójząb!
Wściekły powietrzny wir!
Tytaniczna powódź! Mam dowodzić?
Moc leży w tobie, Pironie. Musisz jej tylko użyć.
A jeśli nie umiem?
Wtedy ją stracisz.
Czyli tak jak lubię, bez ciśnień. Noctisie, wodospad!
Co się tak rządzisz?
Bez gadania!
Dobra.
A gromie, hydroprzepaść!
Robi się!
Lordzie Noctisie?
Z przyjemnością.
Jak zwykle ofermy improwizujecie. Ale tym razem skutecznie.
Wiecie, o czym myślę?
Jak najbardziej.
Mam już dosyć tych waszych głupawych gierek.
Ej, Seven! Poznaj Miss Fist!
No i co teraz?
Myślę, że powinniśmy. Hmm? Wybacz, ale nie mówię po gerzowemu.
To właśnie on, praprzodek Gerzów, będzie mój!
Nie dostaniesz go w swoje łapy. Zajmijcie się nim.
Zdaje się, że będziemy musieli działać razem.
Z przyjemnością. Sunscreen! Wiedziałeś, że tak umie?
Uwaga, kryjcie się!
Za chwilę poczujesz mój gniew, ty smarkal! Nie, nie! Odczepcie się ode mnie! Przestańcie! Złaźcie ze mnie!
Swoją drogą ciekawe, gdzie się podziewa Lord Tasman.
Jestem tutaj! Wynocha z mojego królestwa!
To jeszcze nie koniec, smarkacze! Wkrótce znów się spotkamy!
No i zwiał.
A co będzie z Gerzami?
Ty je odkryłeś. Zrozumiałeś, co powiedział?
Nie mam pojęcia.
No i mamy problem z głowy. Co na obiad?
Ej, Tasaru, co jest? Nagle straciłeś apetyt?
<laughs>
Ach, to wszystko moja wina, bo to ja znalazłem Gerza. Przepraszam, chłopaki.
Nie wiedziałeś, że aż tak się rozpleniwią.
Rozplenią.
Czy jak tam?
I nauczyliśmy się, że powinniśmy współdziałać.
I że Piron jest urodzonym przywódcą.
Nie chcę wam psuć humoru, chłopaki, ale czy przypominacie sobie, co stary mędrzec mówił o wytrąceniu natury z równowagi?
I mam dziwne wrażenie, że to był dopiero początek.
Czekają nas trudne wyzwania, ale na razie podaj sól. <laughs>
Wersja polska SDI Media Polska. Reżyseria i dialogi Krzysztof Pieszak. Wystąpili Przemysław Wyszyński, Otar Saralidze, Józef Pawłowski, Jakub Szydłowski, Grzegorz Pawlak i inni.
Blady strach padł na gorb, znowu się zbliża zło. Magor świat podbić chce, knuje wciąż noc i dzień. Tam gdzie padł jego wzrok, rządzi już wieczny mrok. Ale ktoś, wierzcie mi, wreszcie się zmierzy z nim. Czterej Gormici to świat i nas chronić chcą. A grom ich wodzem jest, łączy ich bratnia więź. Razem wnet ruszą w bój, przegnać moc czarnych chmur. Dzięki nim wreszcie tu wróci znów wolność. Oto kolejna przygoda, na pomoc wzywa przyroda. Potęga sił natury skruszy największe mury. Gormiti dzielni i mężni, nieustraszeni potężni, trudami niezrażeni, na zawsze zjednoczeni. Gormiti, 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 Gormiti.